Wydział Inżynierii Materiałowej Politechniki Warszawskiej jest najmniejszym wydziałem. Kształcimy na jednym kierunku, właśnie inżynieria materiałowa. Istotą inżynierii materiałowej jest świadome kształtowanie właściwości materiałów.
Zasadniczą zaletą tego kierunku jest to, że inżynieria materiałowa jest dziedziną bardzo praktyczną. Nie jest to nauka teoretyczna, jest, ma w sobie wiele praktycznych zastosowań, takich typowo inżynierskich. Łączy ze sobą także wiele nauk, takich jak właśnie matematyka, fizyka, chemia.
Stworzyliśmy kamizelkę kamuflowaną, która jest dedykowana dla V I P ów, czyli można ją założyć pod koszulę, tak żeby była ona jak najmniej widoczna. Chroni ona przed pociskami dziewięć milimetrów. Efektem tego projektu było tak naprawdę rozpoznanie technologii stosowania cieczy zagęszczanej ścinaniem w różnych układach do absorpcji siły uderzenia. Kolejnym krokiem było stworzenie ochraniacza. Jeżeli chodzi o kamizelki kuloodporne, uzyskały one bardzo wiele nagród na arenie międzynarodowej, jak i w Polsce, między innymi soczewki Focusa. Natomiast ochraniacze piłkarskie zostały wyróżnione w konkursie Polski Produkt Przyszłości.
Spółka Materials Care powstała jako spin-off przy Wydziale Inżynierii Materiałowej w celu komercjalizacji wyników projektu BioImplant, którego celem była pomoc chorym onkologicznym. W tej chwili prowadzimy pierwsze badania na zwierzętach, to znaczy wytwarzamy sztuczne fragmenty kości, zarówno w technologii selektywnego stapiania laserowego z tytanu, jak i metodą F D M z polimerów.
Na samym końcu, kiedy już się ma dyplom inżyniera czy magistra, nie jest trudno o pracę. Nasi absolwenci znajdują ją zarówno w przemyśle, jak i w instytutach badawczych. Można robić karierę przemysłową, jak i naukową.
W naszej firmie znajduje zatrudnienie około kilkudziesięciu inżynierów materiałowych. Pracują w różnych obszarach działalności firmy General Electric, pracują w obszarze silników lotniczych, ale również wydobycia ropy i gazu, jak i branży energetycznej.
Wybrałem ten wydział, ponieważ jest kierunkiem interdyscyplinarnym, który nie występuje praktycznie na innych wydziałach. Łączy ze sobą zarówno matematykę, jak i kierunki przyrodnicze, takie jak chemia, fizyka, co wpisywało się w przedmioty, które mnie interesowały.
Cechą charakterystyczną naszego wydziału jest taka łatwość kontaktów studentów z pracownikami, ale i studentów z administracją. Mało tego, student ma łatwość kontaktu z prodziekanami. My umówiliśmy się tak, że jesteśmy zawsze w gabinetach i drzwi są otwarte. Jeżeli student widzi, że ktoś jest, może wejść, załatwiać sprawę.
Koło naukowe zajmuje się przede wszystkim syntezą i charakteryzacją nowych materiałów w ramach działalności studenckiej. Współpracujemy z różnymi zespołami zarówno na Wydziale Inżynierii Materiałowej, jak i poza, na przykład na, Wojsk- na Wojskowej Akademii Technicznej czy na Wydziale Inżynierii Produkcji. W tej chwili większość członków koła zajmuje się technologiami druku trzy D, przede wszystkim technologiami druku z metali. Mamy w tej chwili zgłoszonych pięć patentów krajowych i jeden międzynarodowy.
Na naszym wydziale studenci są przeszkoleni do, samodzie- do samodzielnej pracy na mikroskopy, także przy wykonywaniu swoich prac dyplomowych, inżynierskich czy magisterskich samodzielnie przeprowadzają tutaj badania.
Przez to, że wydział jest mały, tworzy to rodzinną, życzliwą i przyjacielską atmosferę, gdzie wszyscy się znają, wszyscy sobie pomagają, razem spędzamy ze sobą czas.
Nauka na tym wydziale to nie wszystko. Mamy też prężnie działającą Wydziałową Radę Samorządu, która organizuje wiele wydarzeń dla studentów, różne wyjazdy, imprezy okolicznościowe, ferie, majówki. Z pomocą władz i kadry uczelni bardzo wiele się tutaj dzieje. Nie, nie tylko, że tak powiem, aspekty naukowe tego wydziału mogą tutaj przyciągać.